W Secret Wars zeszycie ósmym bitwa trwa na niewidzianą wcześniej skalę. Na polu walki panuje chaos. Armie buntowników, Torowie, zombie i hordy Annihilusa ścierają się z siłami Dooma. Star-Lord transportuje dwóch Reedów Richardsów do zamków Dooma, lecz ich statek zostaje zestrzelony nagle przez Hulka. Ale Reedowie i tak kontynuują misję, a Star-Lord zostaje w zamku, gdzie jest zaatakowany przez Black Swan, która stanęła po stronie Dooma. W desperacji Star-Lord wbija swoje nasiono Groota w Yggdrasil, co powoduje odrodzenie Groota w gigantycznej formie, który następnie niszczy sporą część zamku i zabija wszystkich w okolicy. Na pole bitwy dociera też gigantyczny Ben Grimm, który również atakuje siły Dooma. I wtedy Franklin Richards, syn Dooma i Susan Storm, kontrolujący Galactusa, staje do walki z Benem. I niestety Ben, dowiedziawszy się, że Franklin jest synem Susan, to poddaje się i pozwala się zniszczyć, nie chcąc walczyć z dzieckiem swojej dawnej przyjaciółki. I wtedy osobiście Doom wkracza do walki i staje najpierw naprzeciw Thanosowi i zaoferował mu tytuł barona w zamian za lojalność. Thanos odrzuca propozycję, twierdząc, że on kiedyś był lepszym bogiem niż Doom teraz. A w odpowiedzi za tą pogardę Doom brutalnie zabija Thanosa, wyrywając mu szkielet, lecz nie mogę tego pokazać z uwagi na brutalność kadru. Następnie w finałowym momencie Czarna Pantera i Namor pojawiają się na polu bitwy i ten pierwszy, wyposażony w rękawice nieskończoności i prowadząc armię zombie, stwierdza, że to koniec panowania Dooma. I w tym momencie zeszyt się kończy, dlatego zostawcie suba, żeby nie przegapić ostatniego zeszytu.